Powiedz.
Witamy w podróżach kulinarnych z Infernem. Gotuj z Frontem Wschodnim. Dzisiaj pokażę wam, jesteśmy w Rosji, w centrum Moskwy, na Starym Rynku.
W Moskwie.
I pokażemy wam, jak przygotować deser w tym prześlicznym mieście. Do wykonania deseru będziemy potrzebowali krówki i noża. Jak to zrobić? Najpierw odwracamy krówkę. Robimy tak i tak. I tak i tak. Uważajcie, żeby nie upuścić, bo się zmarnuje.
Tak jak tamto.
Tak jak tu.
Co za Mongol? E, disabled people. E, niektóre krówki posiadają podwójne zabezpieczenie przed, e, przed Mongołami. Ta krówka jest dorodna, wręcz się klei. Wcześniej musisz umyć ręce, oczywiście to mówię. Nie próbujcie tego w domu. I nie, nie można położyć na stół, ponieważ zarazki się dostaną na część cukierka. Licząc e, osoby, przygotowujemy danie dla pięciu osób. Więc należy użyć noża. Kroicie bardzo powoli, ponieważ cienkie włók, cienkie włókna krówki mogą pęknąć w niewłaściwym momencie. Bardzo powoli. It's so delicious. Oczywiście do wszystkiego przyda się popitka.
A jak się podaje?
Sekundę. Się podaje z dużą ilością wody, żeby można było to zapić.
Ale może nie na tym, tam dokumenty nasze.
Na zdrowie!
Dobra, dawaj krówkę, bo głodni wszyscy.
<laughs> Właśnie.
Nie można palić przy jedzeniu.
Tell us how does it taste, Anna. Uh, uh, Oksana.
In Russian.
In Russian.
Хорошо.
Nasz, nasz, nasz biedny kamerzysta.